Cześć! Jak się macie, ludziske? Nazywam się Łezo i zapraszam z powrotem do gry Mad Father, gdzie gramy w Mad zaczynamy, continue. Zaczęliśmy tam, gdzie skończyliśmy przedtem, czyli przy zajebiście. Cicho, myszka, co robisz? No więc, jesteśmy w grze. Zapewne idziemy po lewą stronę, za jakiś łysy powiedział, że nie możemy uratować ojca, że po co ratujemy ojca, przecież to oczywiście jest zły... uh. Ok, hej, co to jest? A tu się Nic w nie będzie dobra. Widzę do krew, więc idziemy do krew zombie. To jest ciotka, to jest ciotka. Z PARANOJAKA! Oh, oh! ŻARTOWAŁEM, ŻARTOWAŁEM, ŻARTOWAŁEM! Ja sobie pójdę... What the fuck? It's locked it Archiwum. Nie, to jest zablokowane. Dobra, więc spotkaliśmy moją ciocie. Z paranojaka. Pokój z lalkami. To jest kurczę z domu wiedźmy, pamiętam te lalki. Mam gema, dzięki. Hej. E, detaliczna, prawie nie wygląda jak lalka. A to lalka manekinowa, dobra. I co tu mamy? Mamy tutaj jakieś coś? Co? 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 Ja stoję na głowie zielonej lalki! Nieważne, tu nie ma nic, tu nie ma nic, tu nie, ma nic tu nie ma nic. Może za kurtyno coś będzie. Kto się śmieje? Kto się śmieje? Dziwnie się uśmiechają. Bardzo dziwnie się uśmiechają. To ja se pójdę. Nie, nie, nie ja pójdę sobie tylko. To do widzenia. E, nie A, ja zapisać nie mogę. Fajnie, czyli jak. Oni rój? Chwilkę, chwilkę, chwilkę. Yo! Chodź, chodź, dai! To, co chodzi z tym plądrwem? Plądrwem, co za kurde słowo? Czekaj, poczekaj się, słowem na dół zejść i nie umrzeć. Ło, kochany! Okrucze, krucze, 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 koślej. Dobra, dobra. Uuu, przynajmniej tyle. Beczki! Dzięki, beczki! Jest Locked. Boziu, ja nie ogarniam tej gry na razie, przykro mi. Coś tam jest! Co to jest?! No to się szybko zrobiło japońsko! Okej... Okay. Nie mogę się przedostać. Nie mogę się przedostać! Well, fuck you then! Oplułem sobie mikrofon, wybacz. Dobra, zapiszę to. La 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 That was very simple, that was very easy. Przeszedłem sobie z pokoju do pokoju Izzy. Mm, mm, mm. kto to Iza? Nie mam pojęcia, ale z Iza. Twoja Eliza to moja... ...pizza. Znaczy pizza. The clock się zatrzymał na północy. A tam mam obraz Monali... Uuuu, uh, wysłyszałam kogoś. Aha, a Monaliza się... Klik, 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 Z z z z z z zed, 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 Z, kurwa. zed, Zeduj. Kurwa, Aaaaaa! Aaaaaa! Może, Może... No co Ma! jest? Czy wy to uwierzycie? uwierzycie? w to w to Ma! ja Ma! ja, ja wy nie wiecie co się stało, ale powiem wam. A nie, się <laughs> się nie stało. Na, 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 na. Bo dobra, powiem wam coś się stało. bo mi się wydawało, że wiecie jak nacisnęcie CTRL i SHIFT, to wam się Z z Y pojebie. No myślą, kurde, no nie, to naciskam dwa naraz i nie wiedziałem, które to, ale wyszło, że chyba jest dobrze. Ła, no. bathroom. Dzień dobry, bathroom! Jakieś pudełko. I jakiś kwiatek, jakaś toaleta. <śmiech> <śmiech> to ja wejdę z papatem. Proszę pani Proszę pani Mówiłam. Ostrożnie z winem. Ups. Pijak za... pijak za... pijak za dywanik robi! A mam klucz do kafeterii, dzięki. On się poruszył. Przestań, kurziwa! <grymne> <grymne> czy ta lalka się ruszała? Nie, nie mam jakiejś mądrej i śmiesznej odpowiedzi na to, więc nie. Czy to, czy, to, czy, czy to kawałek klątwy? Też? Czy to wszystko to kawałek klątwy? Dobra, tu do kafeterii. Spróbujmy iść do tych środkowych drzwi. Ciekawe, czy tam się można dostać. La, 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 la. Jest! Use the cafeteria K. Okay. Na zapiszemy. I tam widzę za firanką coś jest. Ale, że jestem Błęza, Ja się niczego nie boję. Otworzę to. Myślę, no, że się nie rusza. A co ma się ruszać? A nie, rusza się jednak. No dobra, spoko. Mam kolejnego Gema, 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 Gema. Ludzie lubią w tej grze zadywaniki robić. Dobra, przestaję. Już dorastam. Dobra, ja się boję, że nie znajdę wszystkich Gemów, bo to... Kicia? Jakieś miałem kota, nazywał się Ziutek. Ziutek? Każdego Ziutka w grzebę będę... kota w grze będę nazywał Ziutek. Hej! To jest pies! Ja psa zawsze nazywam Jackie. Tam jest dywan zaginięty, zawinięty, więc ja podaję do zawinięcia pod dywanem. A to strych! Eee... piwnica. No tak, mała dziew... jest pitch black. Nie mogę tam iść. Ona tak. Widzicie jej winę? Ona tak. Chwilkę, zobaczcie. zobaczcie. Ona robi tak. Nie, nie. Ciemno! Nie mogę to mi. Dobra, nieważne. To było głupie, ale wiecie o co mi chodzi. No. O, co to jest? Kolejny game. Dzięki. I mam boli. Ja czegoś potrzebowałem do tego? Ja chyba czegoś potrzebowałem do Oliwy. Dobra.

Oliwy tu nie? Jest dziura w ścianie przez hol. To ja najpierw zapiszę. Dobre. Jak się masz, Króczku? Tak, mówię, yes, please. O, jaka silna. A ja. Co ty kombinujesz? Chwaliny bucket Poliny bucket Row of pot Row of pot Dzień dobry Mam Gema Chwilka, chwilka, chwilka. Może coś wodą będzie trzeba potrzebne. Woda, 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 woda. Ale jest dziura w, w tym. To co ja muszę zrobić, żeby podnieść że podnieść wiaderko. Żeby podnieść wiaderko, żeby nalać wody, żeby ugasić ogień. Hej, hej, No, nie wydaje mi się, żebyście widzieli. Dobra, reception room. Teraz to wszystko wzięte. Potrzebuję czegoś, żeby zablokowało korek. Słucham. Mogłabyś powtórzyć? Oleju. Oleju? To nie Tutaj nic, tutaj nic, tu wszystko wzięte. O, tam przy wyjściu coś jest, chwilka. Ale pozwoli, że ja się przejdę. Wezmę swojego głęba. Gorszym, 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 pozdrawiam to A ładnie, idę Nie, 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 nie! Ja przepraszam, Maju! Ja mi jeszcze raz Dobra, nie ma problemu, przepraszam. Zdarzyło się tak, to się zdarza. Ludzie potrafią przegrywać przegrywać. Spierdalaj, wal się, wal się, wal się. ja ci kurde dam, ja chcę tego kamyczka. Dobra, dobra, ale nie ma w takiej skiny. Idziemy do dziewczyny. It's locked. It. Dobra, kluczek, pomóż mi, eee, będę tutaj zapraszam. ja właśnie. Okej. Okay. Olejem go! No zaraz, olej, nie olejem. La, la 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 la, wcale niepotrzebnie, wcale się nie martwię, że ty idziesz tu bez mnie. Ja nie jestem taki straszny, żebym... Coś nowego. Przepraszam? Czy mogłabyś mi to przetłumaczyć? Jaką córkę? Nie chodźmy tam albo. Dobra, ptaszku, ja tu zapiszę. Dobrze? Poproszę to. Archiwa, to się przyda, dobra. Ale to było straszne. Nie mówię, że nie było straszne, ale to było straszne, to nie. Dyy, nie znam kodu. Dobra, potrzebuję kodu, żeby to blokować. Mamy... ta. Technologia. Nic, nic, nic. Dużo ciężkich trudnych o, Może w łóżku coś będzie. Nie, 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 nie łóżko. Jezus się przestraszyłem. Dobra, zostało nam kurde 15 gemów, żeby... żeby odzyskać. To je moje. O, dziwny gościu uciekł. Snowball! Cześć Snow. Jasne, że biorę Snowbola. Hier snowball. Snowball też chatata, prawda? O, kolejna historia opowieści. Snowball! Snowball! gdzie jesteś? Co ja mam zrobić? Twoja, twoja nóżka też się boli. Boję się! Snowball! Cześć, Snowball! Gdzie ty poszedłeś? Bardzo się martwiłem, że zniknęłaś. Martwiłam! Martwiłam, że zniknęłaś. O... Nie, mo nie mogłabym owinąć twojej rany, gdybyś tak uciekała... uciekał. To jest chłopak dziewczynka. Przepraszam! He? Nie, poczekaj! Hę? Zagoiła się! He, siu! Masz problemowego królika! Ojciec! Aja! Proszę, nie, nie daj, żeby Snowball sobie tak chodził, żeby... poza twoimi oczami. Proszę. On robi duży, duży bałagan w, w szafie. Tak, Nutella wypierdziela z szafki nad, sto, nad stołem i... i... rozmazuje, kurde, naszą słu, służącą. Przepraszam. No i znowu przewinął. mnie. Znalazłeś Snowballa, Łojczę? Tak. I, I uchroniłem jego nogę. To wszystko. Dobrze, Łojcze. Że Dobrze, że Łojczyc jest tutaj. Ha? Snowballu? Dziękuję, Łojcie! Snowball jest, cza, jest kawałkiem naszej rodziny. Będzie traktowany tak jak każdy inny. Tak. Dobry, Łojcie, dla rodziny, był dla Snowballa. Dobry, Snowball. Chodźmy, chronimy Snowbola razem. Mam Snowbola i włożyłam ją sobie w. w Dobry, nie ma nic. Nie ma nic? O, ty, patrzyłem na szafki? Trup szura w środku! Trub ptaszka w środku! O, czy mamo... Jaka szkoda, że odeszła. Bylowe dol. I to wszystko, nie? Favory tabbelli. Ale może, może nie? Nie mnie się przed wyprawą? To nie! Zapiszemy! I skończymy nasz odcinek! Dzięki wszystkim za oglądanie naszego, naszego odcinka, który potrwał chyba dosyć niedługo, mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak kliknijcie łapkę w górę, jeżeli nie łapkę w dół, jeżeli coś wam się nie podoba, powiedzcie co, zasubskrybujcie już teraz, jeżeli jesteście nowi, do następnego razu, do jutra w sumie, bo poniedziałek, trzymajcie się kochani, pa. pa!